Siema, z tej strony Paweł z kanału ITPassion, a dzisiaj dni do Sylwestra.
3,
Z tej okazji przychodzę do was z ogromnym unboxingiem pirotechniki. Jest on dla mnie naprawdę bardzo ważny. Ciągle jeżdżą samochody, ciągle jeżdżą w koło tu. Ciągle jeżdżą, no i jeżdżą, jeżdżą, jeżdżą. Siema, z tej strony Paweł z kanału ITPassion, a dzisiaj dni do Sylwestra.
3,
Z tej okazji przychodzę do was z epickim unboxingiem zajmującym aż dwa kartony. Ciekawy jestem, co znajduje się w środku. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. No i cóż, powoli kończę otwierać pierwszą paczkę. Jak widzicie, jest dosyć duża. Okej. Zaraz zobaczymy, co znajduje się w środku. Zamówiłem troszeczkę ciekawych produktów od osoby prywatnej. I już za chwileczkę zobaczymy, co znajduje się w środku. Na samym początku widzimy Colpo 45 od Bright Sky'a. Wygląda w ten sposób. Naprawdę bardzo fajna pirotechnika. Colpo 45. Tak się oto prezentuje. Bardzo się cieszę, że jestem w posiadaniu kolejnej paczuszki. Następnie mamy tutaj PS3 Shark. Jedna paczka, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Tak się prezentują. I siódma. 7 paczuszek PS3 Shark. A już pod spodem znajdują się wypełniacze. A pod nimi FP3 Widowmaker. Naprawdę świetna paczuszka z 2013 roku. Będzie idealna na zapasy na trudne czasy, dlatego że w kolekcji posiadam takie oto petardy. Słuchajcie, a to nie koniec, ponieważ już tutaj poniżej, ok, znajdują się 4 paczki petard Ultras Liberty Medium, Small, przepraszam, Ultras Liberty Small. Tak się oto prezentują. 4 piękne paczuszki takich oto petard. Ok. Następnie mamy 3 paczki Scream Rocket 2? Chyba tak, Scream Rocket 2. 10 sztuk w opakowaniu. Tak się prezentują. No i na samym końcu naprawdę bardzo ciekawy produkt. A jest to Scream 3S NWP 2012. Od funke oczywiście. Także tutaj mamy paczuszki. Jeszcze więcej paczuszek. Tutaj są 4 sztuki, a raczej 4 opakowania. Poniżej kolejne opakowania tychże bardzo ciekawych petard. Tutaj mamy już 5 opakowań. A na samym dnie kartonu znajdują się kolejne i zarazem ostatnie 4 paczuszki tychże bardzo ciekawych petard. No i cóż, przechodzimy do drugiego kartonu. No to lecimy. Paczka jest naprawdę bardzo fajnie zapakowana. No i cóż, otwieramy. Dobrze, elegancko. Ciekawe, co znajduje się w drugim kartonie. O, świetnie. No i karton został otwarty. Przysuwam go troszeczkę bliżej do Was. No i zaczynamy zdejmować wypełnienie. A już na samym początku widzimy petardy Demon, cała paczuszka. Rok produkcji 2018.
Następnie mamy piękną paczuszkę Kolor Salutów od importera Phoenix. Bardzo stare petardki na NWP. Tutaj macie wszystkie informacje, czyli mamy tutaj NWPK. Świetnie. Tutaj widzę już bardzo ciekawy zabyteczek, a raczej pirotechnikę do mojej kolekcji. Jest to paczuszka C4 2018. Tutaj akurat jest to partia z marca i w jej wnętrzu znajdują się także demony. Taki mały zabyteczek do kolekcji. A już poniżej zobaczcie, co my tu mamy. 5 paczuszek demonów. Świetnie. Naprawdę bardzo fajnie. Wszystkie oczywiście z 2018 roku. Elegancko. Tak się oto prezentują. Uhuhu, ale towaru tutaj mamy. Tb5 Dextrin z funke. Takie połączenie. Bardzo fajna paczuszka. Elegancka. Myślę, że teraz będą tylko ciekawsze rzeczy. Na sam początek mamy Thundering King. Pierwsza paczuszka. Poniżej, a raczej zaraz obok, mamy Scream Shellsy, ale w środku nich coś się znajduje w środku, słuchajcie. Mamy tutaj paczkę petard PS5 od funke. No i piękny moździerzyk. Dostałem informację, że coś znajduje się w rurze od moździerza. Także już patrzymy. Ok, mamy tutaj jakąś zatyczkę. Dobrze. Żeby nic się nie trzęsło. Także bardzo fajnie. I na dnie znajduje się bardzo fajna raca od Ultras Shopu. Świetnie, naprawdę bardzo fajnie. Taka oto raca składana. Taki jeszcze nie miałem, także elegancko. Jest już zamknięty. Powiem wam, że ta paczka jest naprawdę bardzo gruba. Tutaj mamy dwie paczuszki PS5 pakowanych po 20 sztuk. Jedna z najlepszych w ogóle petard na rynku. Niestety jest już ich bardzo mało. O, zobaczcie to. Druga paczka Thundering King, zestaw uzupełniający, 12 szelek w środku. No cóż, prezentuje się świetnie. A ta jest akurat otwarta, także otworzymy, zobaczymy, jak się prezentuje. Ok. Przypominam, że zakupy są od osoby prywatnej, także no niestety, takie zabyteczki ciężko dostępne, ale jeszcze mi się udało gdzieś dorwać. Także pięknie to wygląda. Dużo topów, bardzo dużo topów, aż 12.
Mamy tutaj kilka luźnych sztuk. Funkenschlag 10, jeden, drugi, trzeci, elegancko. I szaraczki. Szaraczki, NWP oczywiście, również bardzo fajne petardki, będą na luźne strzelanie. I do tego jedne z moich obecnie ulubionych petard, czyli Funke Petarda 5 Blue, stara wersja z niebieską bibułą. I co by nie mówić, naprawdę paczka jest epicka. Powiem wam, to jest coś zajebistego. Świetna paczka, kolejne dwa opakowania petard Tb5 i PS5. No i co my tu mamy dalej? Słuchajcie, naprawdę jestem zszokowany zawartością tej paczki. I na sam początek, a raczej na sam koniec, mamy takie oto petardy. Są to Crazy Roboty ruskie. Ruskie Crazy Robociki. Już wam pokazuję jedną paczuszkę. Tak się oto prezentują. Zobaczcie, jakie są niesamowite. Dla mnie to jest coś świetnego, tym bardziej dla kolekcjonera i osoby, która uwielbiała stare Crazy Roboty. Wolę je zdecydowanie bardziej od Exploderów czwórek i tak dalej, no bo jednak to są fajne, stare czasy, które bardzo miło wspominam. No i takich paczuszek mamy aż 4, czyli jest to coś niesamowitego. Folia niestety jest mocno popękana, ale to ze względu na ich wiek. Znajdę jakąś ładną paczuszkę i pójdzie do kolekcji, a 3 pójdą w zapasy na trudne czasy. A na samym dnie, jak widzicie, znajduje się drugi moździerz Scream Shells. Ok, mamy tutaj drugi moździerzyk Scream Shells, bardzo ładny, swoją drogą. No i cóż, ten jest już zapakowany, elegancki. No i cóż, taki oto moździerzyk. Także tak się prezentowała zawartość paczki. Zobaczmy, jak się wszystko będzie prezentowało w całości. No i cóż, takim pięknym widokiem chciałbym zakończyć ten unboxing. Myślę, że Wam się spodobało. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Zachęcam do łapkowania, do komentowania. Jak wiadomo, Sylwester coraz bliżej. Dziękuję Wam za oglądanie. Wpadnijcie również na grupę Pyromaniacs Army. Wpadnijcie również na stronkę petardki.pl. Znajdziecie tam bardzo dużo różnej ciekawej treści. No i cóż, dzięki Wam wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!